Siemanko, witam Ciebie na kolejnym odcinku mojego bloga. Mam na imię Kuba. Dzisiaj powiem Ci trochę o odżywianiu, co ja akurat jem. Akurat przyjechałem z dyskontu jednego mojego ulubionego. I jakie ja jem produkty, na przykład na śniadanie, na obiad, na kolację, jakieś przekąski, jak ja to robię po prostu. Na śniadanie moją bazą są płatki owsiane górskie, na przykład. Do tego dodaję sobie troszeczkę otrębów owsianych. Do tego daję szczyptę, dosłownie niedużo otrębów pszennych. Świetne źródło błonnika, de facto. Czasami dodaję do tego sobie, to są borówki amerykańskie, czy takie duże jagody po prostu. Też nie przesadzajmy z tym, ale to jest do śniadania to bardzo fajna rzecz. Oczywiście orzechy laskowe i orzechy włoskie, których ja akurat w tej chwili nie mam. Świetne źródło tłuszczu, yy, oczywiście zdrowego, witamin, także to jest yy, do śniadania super sprawa, czy do przekąski jakiejś. Yy, tu mam pieczywo takie żytnie, pełnoziarniste, ale no mała paczka taka, bo nie jem tego naprawdę za dużo. Yy, takiego chleba. Yy, mleko sojowe, a w zasadzie jest to napój sojowy, yy, który bazuje głównie na soi, na wodzie. No jest to taki substytut normalnego mleka, który akurat mi za bardzo nie służy, więc ja nie jestem wrogiem ogólnie, ogólnie nabiału, bo nabiał jest bardzo dobry, ale wiem, że nie każdemu służy, więc piję sobie mleko takie sojowe. Co jeszcze? Na obiad możesz sobie zrobić, jeśli byśmy przeszli już do obiadu. Tu mam ryż brązowy, świetne źródło węglowodanów zbilansowanych. No, szczerze powiedziawszy, troszeczkę jest twardszy niż normalny, gotuje się go długo, bo trzydzieści minut, ale jest naprawdę świetnym źródłem dobrych węglowodanów. Tu mam ryż basmati z ryżem dzikim, yy, też świetny w smaku, dobre źródło węglowodanów. Yy, tutaj mamy makaron po prostu pełnoziarnisty, w smaku jest naprawdę świetny, yy, gorąco polecam coś takiego. Yy, jakąś sałatkę sobie można zrobić, powiedzmy ja akurat tutaj mam rukolę, taka sałata. Do tego na przykład dam powiedzmy czerwoną paprykę, świetne źródło, jest to witamin. Zaraz obok brokuła, którego tutaj mam. Brokuł to jest naprawdę mistrzostwo świata, jeśli chodzi o zawartość witamin i dobrych składników. Więc to są takie podstawy. Tutaj mam akurat fasolkę szparagową ciętą zieloną. To sobie też w jakiś tam sposób po prostu przygotuję albo zjem surową po prostu. Chili, ale chili to ja używam dlatego, ponieważ lubię bardzo ostre rzeczy i dodaję chili do wszystkiego, praktycznie do kanapek, do obiadu, do śniadania, do kolacji, więc każdy lubi tam powiedzmy coś innego. Z przypraw też kurkuma, curry to są świetne rzeczy. Yy, tutaj mam akurat To jest udziec wołowy, czyli taki kawał mięcha po prostu. Ja to sobie podzielę na kilka razy i będę z tego robił jakiś albo gulasz wołowy, albo po prostu coś z warzywami z tego zrobię. To jest świetne źródło białka, naprawdę. Także dobrej jakości mięso. Nie, niektórzy lubią wieprzowinę. Co ja mam do powiedzenia o wieprzowinie? Generalnie mi wieprzowina nie służy, wiem, że nie każdemu wieprzowina służy, ale jeśli tobie nie sprawia trudności, no to jedz wieprzowinę i nie sądzę, żeby coś złego ci się stało z tego powodu. Yy, mąka żytnia typ dwa tysiące, to jest mąka razowa. Yy, można z niej sobie przygotować na przykład naleśniki. Może nie smakują dla mnie mega jakoś cudownie, ale jest to świetne źródło zbilansowanego.